Musimy zdać sobie sprawę z tego, że trauma tworzy nasze osobowości. I to stwierdzenie jest niezwykle ważne. Trauma nie tylko powoduje cierpienie, ale powoduje także to, że staje się w jakiś sposób architektem naszej osobowości. Kształtuje pewne przekonania i o nas, ale także o świecie i o innych. I te właśnie przekonania, bo tak je nazywamy, one stają się mapą naszej rzeczywistości. To są bardzo głębokie strategie naszego wewnętrznego przetrwania w tym świecie. I teraz ludzie mówią często, że muszą pozbyć się traum. A ja myślę, że to są pewnego rodzaju portale, bo zgodnie ze spostrzeżeniami na przykład Gabora Mate, on często powtarzał, że my mamy przyjrzeć się traumom, bo to nie jest nasz wróg, tylko drogowskaz, który pokazuje, gdzie jest ukryty nasz ból. Właśnie, ukryty nasz ból. Gdzie są niezaspokojone nasze potrzeby. I wiecie, ja sam zauważyłem, jak pozwoliłem sobie pracować i przechodzić szkolenia właśnie Gabora, to zauważyłem, jakie ja mam traumy. Bo ja w pierwszym momencie w ogóle ich nie widziałem. Gdzieś one na pewno się odzywały przez moje przekonania i być może z zewnątrz nawet były widoczne, ale ja ich nie zauważałem. No i okazało się, że było ćwiczenie, o którym wam dzisiaj opowiem, które być może was też wspomoże w waszej pracy, gdzie nazywa się to nieadekwatna reakcja. Czyli często taki jakby jakiś niekontrolowany wybuch, jakaś złość, która się gdzieś pojawi, taka reakcja, która jest nieadekwatna do sytuacji, która się zadziała, może wam pokazać, że za tym jest nasze zranione ja, jest tam właśnie jakiś rodzaj traumy, który próbuje się przebić, które próbuje zostać zauważone, które po prostu próbuje zostać zintegrowane. I często nie jest to tak, jeżeli nie będziecie pilnować, to nie jest tak, że wy to zauważycie.